W nocy z dwudziestego siódmego na dwudziestego ósmego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku partyzanci z oddziału A K przeprowadzili bardzo udaną akcję przejęcia zapory w Czchowie. Operacja była niezwykle trudna. Załogę zapory stanowili nie tylko żołnierze i żandarmeria niemiecka, ale także oddział złożony z ukraińskich faszystów oraz funkcjonariusze policji granatowej. Jakby tego było mało, to wszyscy niemieccy robotnicy pracujący przy budowie zapory byli uzbrojeni. Dodatkowym zagrożeniem był bardzo silny oddział armii niemieckiej, który stacjonował zaledwie dwa kilometry od zaporu. W tak trudnych warunkach partyzanci zdecydowali się na przeprowadzenie tej akcji i nie zniechęciło ich nawet to, że połowa z nich nie miała broni. Mieli nadzieję, że broń uda im się zdobyć od Niemców i w ten sposób uzbroją pozostałych uczestników. Akcja została doskonale zaplanowana. Odcięto połączenie telefoniczne, aby załoga zapory nie mogła wezwać posiłków. Dodatkowo przed akcją udało się przekonać polskiego policjanta służącego na zaporze, aby zostawił otwartą bramę. Akcja została przeprowadzona błyskawicznie. Partyzanci podzielili się na trzy grupy, z których jedna uderzyła na posterunek żandarmerii znajdujący się przy drodze, w tym czasie druga opanowała budynek policji granatowej, natomiast trzecia rozbroiła ukraińskich faszystów i załogę cywilną. W czasie operacji nie zginął ani nie został ranny żaden z uczestników. Zginęło tylko dwóch Niemców, którym zbyt mocno weszła teoria o wyższości rasy niemieckiej. Jeden nie poddał się nacierającym partyzantom, więc musiał zostać wyeliminowany. Natomiast drugi, chyba wierząc w swoją nadludzkość, wyskoczył przez okno z pierwszego piętra i nie przeżył spotkania z ziemią. W wyniku tej akcji partyzanci zdobyli na niemieckim okupancie mnóstwo broni, amunicji i żywności. Jak zareagowali Niemcy na tą spektakularną porażkę? Ano zgodnie ze swoimi tradycjami praworządności, odwetem na ludności cywilnej. W pierwszych dniach sierpnia otoczyli Czchów, oddziały okupanta rozpoczęły rewizję w domach, wyprowadzając mężczyzn i gwałcąc kobiety. Mężczyźni zostali zamknięci w kościele, a następnie wszystkich przesłuchiwano i niektórych na rozkaz dowódcy rozstrzeliwano.